Rozmowa dnia Radia Gliwice.
Moim Państwa gościem w Radiu Gliwice jest Janusz Sitnik, jeden z członków załogi jachtu o nazwie Politechnika Śląska, który pięćdziesiąt lat temu opłynął świat dookoła. Dzień dobry panu.
Dzień dobry.
Pan wówczas był studentem Politechniki Śląskiej?
Tak, ja w tym czasie byłem studentem Politechniki Śląskiej. Jak zaczynaliśmy budować, to byłem na drugim roku, a jak się rozpoczął rejs dookoła świata, to byłem na czwartym roku studiów na Wydziale Mechaniczno-Technologicznym i wziąłem urlop dziekański na dwa lata na ten rejs.
Czyli to był, bo pomysł budowy zrodził się, jak tutaj piszę w annałach historycznych, w siedemdziesiątym piątym roku, raczej chyba wcześniej.
Tak, pomysł budowy jachtu zrodził się w siedemdziesiątym trzecim roku. Powstała wtedy taka inicjatywa, żeby gdzieś popłynąć w daleki rejs. Ale żeby ten rejs można było zrealizować, to, to trzeba było mieć jacht. No to postanowiliśmy zbudować jacht i budowa jachtu trwała dwa lata. Wodowanie jachtu w porcie w Gliwicach nastąpiło dwunastego kwietnia tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego piątego roku i zgodnie z taką niepisaną umową z klubem i z Politechniką, dla tych y, członków, którzy najbardziej byli aktywni przy budowie jachtu, dostaliśmy ten jacht na dwa lata, żeby zorganizować rejs dookoła świata.
Mówi pan klubu, to był Śląski Jacht Klub, rozumiem.
Tak, to był Śląski Jacht Klub, tak, Z S P, wtedy przy Politechnice Śląskiej w Gliwicach, tak.
Panie Januszu, to był wtedy szalony pomysł. To, to był środek Gierkowszczyzny. Bida z nędzą, powiem szczerze, nie można było wyjeżdżać za granicę. Wyjazd na Węgry czy do Rumunii, no to, to było też szalony zawsze zwykle pomysł. Trzeba mieć najprzeróżniejsze zezwolenie. Jak wam się udało to wszystko ogarnąć, a tym bardziej jak sfinansowaliście ten, ten obiekt, tą jednostkę?
No tak z perspektywy czasu to też mi się wydaje, że to był jakiś wtedy szalony pomysł, no ale mieliśmy takie marzenia i chcieliśmy je realizować. My w tym czasie dostaliśmy takie wsparcie, nie finansowe, tylko takie wsparcie polityczno-moralne od ówczesnego rektora Politechniki Śląskiej i od prezydenta miasta Gliwic. I bazując na tym poparciu, jeździliśmy po różnych zakładach przemysłowych i różnych innych instytucjach, które mogłyby nas pomóc nam finansowo. Dam tu taki przykład, że jacht był stalowy, bo taki jacht był wybrany, to był J osiemdziesiąt, jacht stalowy, dwumasztowy, że trzeba było blachy. No to po te blachy pojechaliśmy do Huty Pokój w Rudzie Śląskiej i huta dała nam te blachy za darmo.
No i tak pozyskiwaliśmy te wszystkie materiały, a też tu nie powiedziałem, a miejscem budowy jachtu, czyli jego stocznią, było stanowisko po lokomotywie elektrycznej, w zakładzie naprawy lokomotyw elektrycznych w Gliwicach na ulicy Chorzowskiej, że cała budowa też była w Gliwicach tego jachtu.
Ale daleko nie mieliście z Politechniki, biorąc pod uwagę geografię Gliwic, żeby tam chodzić.
Tak, tak. To mieliśmy blisko i to spowodowało, że w zasadzie wszyscy członkowie ówcześni klubu tam jeździli na Chorzowską, żeby pomagać przy tej budowie tego jachtu.
Ja przypomnę tylko, że rektorem Politechniki Śląskiej był wtedy profesor Jerzy Szuba, a prezydentem Gliwic Józef Antosz. siedemdziesiąty trzeci rok, jak to pan mówi.
Tak. Tak.
Czytam tutaj w tej historii, że powstał wtedy Komitet Budowy Jachtu Politechnika Śląska, którego przewodniczącym został Andrzej Kurzeja. No wtedy się, wtedy zwykle, no tak jak i teraz, jakiś komitet zawsze musi powstać, który tym zawiaduje. Jak to wszystko było zorganizowane?
No to tak formalnie tak, byliśmy powołany, został, to się nazywało Społeczny Komitet Budowy Jachtu, na którym czele był, tak jak pan powiedział, już świętej pamięci Andrzej Kurzeja, a w skład takiego ścisłego kierownictwa to właśnie wchodziła ta przyszła załoga dookoła świata, czyli Andrzej Gąsiorek, Witold Baranowski, no i ja. I my koordynowaliśmy tę pracę, ale muszę powiedzieć to, co powtórzyć jeszcze raz, że w zasadzie wszyscy członkowie ówcześni Śląskiego Jacht Klubu pracowali przy tym jachcie, czy pomagali pozyskiwać materiały, różne wyposażenia do budowy tego jachtu.
Jacht nazwał się Politechnika Śląska. No bo wiadomo, to, to producentem w pewnym sensie i tym wykonawcą była Politechnika, bo ona organizowała w pewnym sensie i finansowała.
Tak, wszystkie te prace, które wymagały finansowania, choćby, choćby zatrudnienie specjalistycznej brygady spawaczy do spawania kadłubu jachtu, to wszystko to finansowała Politechnika, tak.
Ale jest jeszcze, panie Januszu, taki element w, w jachcie, w, na łódce, mianowicie cały ten system sterowania tym. Pan powiedział, że blachy zdobyliście gdzieś, a ta cała reszta, ta ele-, nie wiem, elektronika, radia.
No to jak, jak mówię, no to było przez, z różnych źródeł pozyskiwane. Na przykład cały, cały, cały układ sterowania zaprojektował, znaczy projekt był, ale wykonał technologicznie Zbigniew Kocielski, to wtedy był, on był już takim inżynierem uznanym tutaj w Gliwicach, ale to był członek naszego klubu i on to w ramach po godzinach pracy wykonał nam to całe urządzenie sterowe.
Oczywiście takie urządzenia jak radio czy i te specjalistyczne to były zakupywa-, były kupowane na zewnątrz, no i z reguły to albo miasto Gliwice, albo Politechnika, albo ktoś inny to sponsorował czy płacił, bo my jako klub nie mieliśmy <laughs> praktycznie żadnych środków finansowych w tym czasie.
Czy był pan, czy pamięta pan może w, w, z tego okresu budowy, realizacji tego jachtu taki moment, który panu najbardziej zapadł w pamięci, że coś było, nie wiem, przerażającego, albo że był taki moment, w którym się okazało, że to wszystko jednak weźmie w łeb?
No taki, może nie było takiego momentu krytycznego, ale, ale nastał taki moment, to pamiętam, jak kadłub był gotowy już w tych zakładach naprawy lokomotyw elektrycznych na Chorzowskiej i trzeba go było przewieźć do portu w Gliwicach. I się okazało, że jeśli go posadowi na specjalnej platformie do przewozu, to wysokość jego tak wysoka, że praktycznie nie ma jak go przewieźć ulicami Gliwic do portu w Gliwicach na ulicę Portową, ze względu na różnego rodzaju trakcje elektryczne, jeszcze trakcje tramwajowe i inne. I wiem, że to było duże takie wyzwanie logistyczne, żeby w ogóle ten transport wykonać. No ale jakoś dzięki pomocy tu władz miasta udało nam się przewieźć ten jacht do portu.
No właśnie, i on się pojawia w porcie gliwickim i co potem? On tą, tą wodą popłynął do Szczecina?
No to nie, to tak już nie, bo tam nie ma aż takiego zanurzenia jacht. Ten jacht to, to była konstrukcja pełnomorska o zanurzeniu dwóch metrów. No port gliwicki, ta droga śródlądowa nie ma aż takiego głębokości. On był, oj, zaczynam, on był wsadzony na e, barkę i podsypany z boku węglem i tą barką z Gliwic do Szczecina popłynął, bo w tym czasie, pięćdziesiąt lat te-, temu, był bardzo duży tutaj ruch towarowy między portem Gliwicem a portem Szczeci-, w Szczecinie i nie było problemu, żeby go przewieźć do Szczecina. I tam po wyładowaniu nastąpił jakby drugi etap, czyli były maszty postawione, zamontowane te wszystkie urządzenia, nie, niezbędne wyposażenie, żeby jacht mógł wypłynąć w pierwsze rejsy morskie.
Ale rozumiem, że, bo tutaj w, opisana historia jest taka, że został zwodowany w gliwickim porcie. Czyli rozumiem, na czym polegało to zwodowanie w tym porcie gliwickim.
Zwodowanie, że dźwigiem portowym kadłub jachtu, który był gotowy, został, no, że tak powiem, Postawiony, <laughs> znaczy czy położony na wodzie w basenie portowym, bo ten basen akurat miał tutaj przy brzegu te dwa metry, no ale potem był wyciągnięty z tej wody i wsadzony na barkę. To było takie symboliczne wodowanie.
I to było dwunastego kwietnia, pięćdziesiąt lat temu.
Tak, dwunastego.
Rozmowa dnia Radia Gliwice.
Dopłynęliście do Szczecina, zrobiliście maszt, zrobiliście całe to oprzyrządowanie, zamontowaliście, no i zaczęliście myśleć o wypłynięciu w pierwszy rejs. Co to był za rejs i gdzie?
No i to było tak jakby te spełnienie naszych marzeń. Myśmy sobie założyli taki maksymalny, <laughs> że tak powiem, maksymalny ten rejs, czyli rejs dookoła świata. W tym czasie przygotowanie takiego rejsu to było w ogóle jakaś karkołomne przedsięwzięcie, bo no wszystkie, wszyst-, wszystkiego nam brakowało, ale przygotowania trwały prawie pół roku do samego rejsu, bo jak już pod koniec roku siedemdziesiątego piątego już odbył pierwsze rejsy próbne na Bałtyku i po skompletowaniu tego wyposażenia oraz po zakupieniu żywności, bo wzięliśmy prowiant prawie na rok żeglugi, bo nie mieliśmy pieniędzy, żeby kupować tą żywność gdzieś za granicą. Załadowaliśmy tą żywność na jacht i te wszystkie niezbędne rzeczy, dodatkowe żagle, pomoce nawigacyjne. I dwudziestego czerwca w siedemdziesiątym szóstym roku wypłynęliśmy w ten rejs dookoła świata w port, z portu w Szczecinie.
Z tego, co tu jest napisane, zawinęliście do dwudziestu portów na czterech kontynentach i pokonaliście trzy oceany.
Tak, w tych czasach to był taka pierwsza, znaczy to już się zaczynały taki, takie rejsy dłuższe, ale taka wyprawa typowo taka, można, bo to była wyprawa i to jeszcze takich młodych ludzi, myśmy mieli po dwadzieścia kilka lat wszyscy. To była pierwsza taka duża wyprawa w, tutaj w historii żeglarstwa polskiego. No i płynęliśmy taką trasą sprawdzoną, gdzie mieliśmy sprzyjające wiatry, bo na tym jachcie silnik, silnik był tylko silnikiem pomocniczym, który miał siedemnaście koni, czyli praktycznie tylko do manewru, do wejścia i wyjścia do portu. Nie można było na nim żeglować, krótko mówiąc, że całą trasę pokonaliśmy na żaglach. No i to nam zajęło prawie osiemnaście miesięcy, żeby ten świat opłynąć.
Półtora roku.
Tak.
No to jest wynik. Natomiast jeżeli chodzi o załogę, to się do końca nie mogłem doliczyć. Pan powiedział, że było trzech od was, trzy osoby, czyli pan i kto jeszcze? Bo widzę, że kapitan Aleksander Lipiński. Rozumiem, że kapitanem nie był nikt z was.
Tak, to był też taki klub, czyli tutaj w środowisku gliwickich żeglarzy nie było osoby z uprawnieniami, trochę był inny system stopni żeglarskich, uprawnieniami jachtowego kapitana żeglugi wielkiej. U nas po prostu w klubie takiej osoby nie było. I poprosiliśmy znajomego kolegę z Katowic, który by się podjął, żeby popłynąć z nami w ten rejs.
Rozumiem, czyli was było trzech. Widzę, że tu jest tak pan Lipiński, Gąsiorek.
To troszkę tak, tak powiem, wypłynęło nas sześciu. Sześciu w sumie. Czyli był ten kapitan Aleksander Lipiński z Katowic, czyli to nie był członek klubu z zewnątrz. I był Andrzej Gąsiorek, był Witold Baranowski, byłem ja i był Andrzej Kurzeja, świętej pamięci, dlatego jego tutaj nie ma, bo już na ty, on już nie żyje. I na szóstą osobę, ale tylko na etap do Nowego Jorku popłynął z nami jeszcze dodatkowy kolega Stanisław Paruzel. Czyli w szóstkę wypłynęliśmy, a w piątkę wróciliśmy i to wszystko było już zaplanowane przed wypłynięciem.
Rozumiem, ten jacht wówczas, yy, opływając yy, świat dookoła, nazywał się Politechnika Śląska, czy już zmienił nazwę?
No i tutaj też na początku roku siedemdziesiątego szóstego, po tych pierwszych rejsach bałtyckich, yy, okazało się, że w flocie polskiej pływa masowiec M S Politechnika Śląska i Polski Rejestr Statków zakwestionował nam tą nazwę ze względu bezpieczeństwa. No nie, mo- nie mogą być jednostki o dwóch takich samych nazwach, bo każdej jednostce jest przypisany specjalny sygnał bezpieczeństwa. I byliśmy zmuszeni zmienić nazwę, zrezygnować z Politechniki Śląskiej. No i już przed naszym wypłynięciem do świata jacht dostał nową nazwę z takiego, można powiedzieć, <laughs> z konkursu, czy wtedy wszyscy myśleli, jaką tą nazwę, właśnie S Y Asterias. I pod tą nazwą już pływał do końca swoich dni.
Asterias coś znaczy, czy to jest tylko taka gra e, liter?
Nie, Asterias to jest z łacińskiego to jest rozgwiazda. To jest taka rozgwiazda starfish z angielskiego, czyli taka, taki, taki morski, no, taka gwiazda morska. No to w morzu żyje. To jest takie, takie żyjątko, nie wiem, stworzenie. A też nam zależało na tym, żeby nazwa była krótka i łatwa do wymówienia przez obcokrajowców. To też, to też było ważne.
No i to wam się udało. E, Czy ten jacht jeszcze gdzieś istnieje? Czy ten jacht, jak już dopłynęliście, co dalej się z nim działo?
Po naszej wyprawie tej dookoła świata jacht pływał w klubie, czyli na użytkowali go członkowie klubu już w takich innej formule. Były organizowane też duże rejsy oceaniczne na Karaiby, na Atlantyk, czy nawet był drugi rejs dookoła świata, ale wszystkie te rejsy były etapowe, czyli załoga się wymieniała po dwóch, trzech miesiącach, przylatywała nowa załoga i były wymiany, żeby była możliwość uczestniczenia większej ilości członków klubu w tych rejsach. I ten jacht był bardzo mocno eksploatowany. On, jak mówię, i był na Karaibach w takim rejsie pięcioetapowym w roku osiemdziesiątym i potem na Atlantyku w takim rejsie czteroetapowym i w rejsie dookoła świata na przełomie lat osiemdziesiąt, osiemdziesiąt sześć, osiemdziesiąt siedem.
Ale czytam, że zakończył swoją karierę na Kubie w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym roku. Jak to się stało?
Tak. No i to taki był niefortunny zbieg okoliczności. Jacht wypłynął swój ostatni rejs na jesieni roku tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego dziewiątego i to był rejs, klub wyczarterował ten jacht osobom spoza klubu, żeby ten jacht w zimie nie stał, żeby po prostu też jakoś te koszty zmniejszyć utrzymania. I załoga, która płynęła tym jachtem na Kubę, z, z takim, no zawsze jak jest jakiś wypadek morski, to jest splot różnych zdarzeń. Było bardzo źle, źle oznakowane wejście do mariny Barlovento, gdzie podchodzili podejrzewana Izba Morska nawet podejrzewała, że Kubańczycy celowo wyłączali te, te lampy. Niektóre latarnie były wyłączone, niektóre miały złą charakterystykę, co spowodowało, że jacht nie trafił do wejścia do portu, tylko wpłynął, można powiedzieć, na, na plażę. To się mówi w takim po żeglarsku, sztrandował na, na tej plaży. To nie był jakiś poważny wypadek, po prostu nie było jakichś trudnych warunków. Załoga o własnych siłach zeszła na ląd, no ale jacht został na plaży. Po kilku dniach Kubańczycy bardzo nieprofesjonalnie ściągnęli ten, ten jacht do portu, do Hawany, uszkodzili przy okazji kadłub. Potem nas, nastąpiła naprawa tego jachtu w Kubie, ale jakość prac była bardzo niska, że jacht nie dostał karty bezpieczeństwa na wrócenie do Polski. No i Towarzystwo Ubezpieczeniowe podjęło decyzję, że wypłaca odszkodowanie.
właścicielowi. Właścicielem wtedy było biuro Albatur przy Radzie Głównej Z S P. Myśmy, wyposażenie było wysłane do Polski, a kadłub został na Kubie, bo statek, który miał go przywieźć, ten kadłub z N R D, no nie dopłynął, bo były zmiany ustrojowe jeszcze do tego i po prostu ten kadłub został na Kubie i w sumie dokładnie nie wiadomo, co się z nim teraz dzieje, czy on tam został, czy gdzieś go sprzedali Kubańczycy, czy gdzieś pływa, to tego nie możemy dojść do końca. Nie mam.
No i teraz wracamy do ostatniego elementu, tego, który zdarzył się dwunastego kwietnia tego roku, czyli dwa tysiące dwudziestego piątego. W porcie gliwickim została odsłonięta tablica upamiętniająca wodowanie tej jednostki, jeszcze wtedy o nazwie Politechnika Śląska. Jak widzę na zdjęciu, było panów czterech.
Tak, była, to był tak, właśnie tu nawet powiedziałem, po czterdziestu pięciu latach yy, przybyła ta podstawowa załoga jachtu z tej wyprawy dookoła świata, no i ten pod, z tego ścisłego komitetu budowy jachtu poza Andrzejem Kurzeją, który już od kilku lat nie żyje. Dlatego nas tam było czterech, to Andrzeja zabrakło, a jak mówię, a kapitan był z zewnątrz i potem my już z nim tak, już nie utrzymywaliśmy takich większych kontaktów tutaj.
No to piękna historia, powiem panu. Ma pan wspaniałe wspomnienia. Chyba wyszło, że na całe życie.
No tak, to takie wspomnienie na całe życie i myślę, że to są też takie wartości ponadczasowe, bo jak się coś ma, chce się coś zrobić, to niezależnie w jakich czasach się żyje, ale jak się chce to zrobić, to trzeba to zrobić. I tak jak myśmy zaczynając budować ten jacht, mieliśmy po dwadzieścia lat i go zrobiliśmy w komunie, tak samo teraz też myślę, młodzi ludzie mają inne wyzwania, oczywiście inne czasy, ale też chcieliśmy jakby tutaj pokazać młodym członkom Śląskiego Klubu, ale innym też żeglarzom śląskich, bo na tej uroczystości było bardzo dużo żeglarzy ze Śląska, z klubów okolicznych, no i różnych też gości, tu mieszkańców Gliwic, żeby pokazać, że tą naszą inicjatywę sprzed lat.
No to bardzo piękna puenta tej naszej rozmowy. Dziękuję panu bardzo. Moim gościem, gościem Radia Gliwice i moim był pan Janusz Sitnik, jeden z członków załogi jachtu o nazwie Politechnika Śląska, który pięćdziesiąt lat temu opłynął świat.
No to dziękuję.
Dziękuję bardzo panu.
To dziękuję również.
Do usłyszenia.
To była rozmowa dnia Radia Gliwice.